Cześć Laguna Fani! Dzisiaj jestem już po testach kolejnego interfejsu diagnostycznego ELM327 o nazwie iCar Pro Wi-Fi. Interfejs znajduje się w plastikowym przezroczystym pudełku i tekturowej kieszonce, z których dowiemy się, że współpracuje on z Androidem i iOS, łącząc się z urządzeniem przez Wi-Fi. Po otwarciu pudełka można zauważyć, że jest on solidnie zabezpieczony przed uszkodzeniem w transporcie białą pianką. Sama obudowa interfejsu wykonana jest z przeźroczystego, ciemnego, błyszczącego plastiku. Jak widać, cały interfejs jest niewiele wyższy od grubości mojego kciuka, co uważam za zaletę, bo jego kompaktowe rozmiary pozwalają na używanie go podczas jazdy w celu podglądu danych na żywo. Tutaj widać, że konstruktorzy postarali się, aby elektroniczne elementy zostały tak skompresowane, żeby cały interfejs był jak najmniejszy. W pudełku znajdziemy też papierową instrukcję obsługi interfejsu oraz link do niektórych programów diagnostycznych. Po zakupie interfejsu otrzymałem drugą instrukcję, z której mogłem przeskanować kody QR odsyłające mnie do instrukcji elektronicznej i szerszej gamy aplikacji. Osobiście przetestowałem go na Renault Laguna 3 pierwszej generacji, Renault Laguna 2 pierwszej generacji i Renault Megane 3 pierwszej generacji. We wszystkich sprawuje się tak samo dobrze. Interfejs wpinam złącze OBD2 znajdujące się w schowku pod podłokietnikiem. Od razu po wpięciu interfejs informuje mnie diodą czerwoną o tym, że jest zasilany. Mignięcie diody zielonej i niebieskiej oznacza to, że interfejs sam się zdiagnozował i wszystko jest z nim w porządku. Przechodzę do podłączenia go z urządzeniem mobilnym, w moim przypadku ze smartfonem. Wchodzę w ustawienia smartfona, Wi-Fi i łączę z urządzeniem V-Link, klikając przycisk Połącz. Jak widać na filmie, smartfon momentalnie został sparowany z interfejsem, o czym informuje nas dioda niebieska na interfejsie. Cofam się do pulpitu głównego na smartfonie i uruchamiam pierwszy z brzegu program diagnostyczny, w tym przypadku będzie to Tor. Jeżeli nie mieliście sparowanego urządzenia z aplikacją, należy wybrać ikonę z trybikiem, następnie ustawienia pod menu ustawienia adaptera OBD2, tryb łącza i wybrać łączność Wi-Fi. Wychodzę całkowicie z aplikacji i uruchamiam ją ponownie. Teraz widzimy, jak interfejs zaczął nam żyć, oznajmiając nas o tym wszystkimi swoimi diodami. Dioda czerwona oznajmia nam, że interfejs jest zasilany, dioda niebieska informuje nas o tym, że została nawiązana łączność Wi-Fi, zaś dioda zielona pokazuje nam, że trwa wymiana danych pomiędzy interfejsem a smartfonem. Wejdę teraz w kody usterek i sprawdzę, czy aplikacja znajdzie mi sztucznie wygenerowany błąd. Film nie został przyspieszony, więc sami widzicie, że w niecałe 2 sekundy interfejs znalazł usterkę zaworu recyrkulacji spalin, którą ja wygenerowałem, odłączając kostkę od zaworu, a której od razu postaram się pozbyć.
Tą samą aplikacją możemy odczytać dane z kilku czujników na żywo. Jakość interfejsu i szybkość wymiany danych przez Wi-Fi pozwala na natychmiastowe zobrazowanie danych w smartfonie. Wizualizacja odbywa się w trybie natychmiastowym niemalże bez żadnych opóźnień. Wychodzę z torki, sprawdzam następną aplikację, w tym przypadku Car Scanner. W ikonie z trybikiem wybieram podłączenie, zaznaczam połączenie Wi-Fi i pozostawiam adres IP. Cofam się do ekranu głównego i jeżeli aplikacja nie była wcześniej połączona z tym interfejsem, to każe się jej połączyć ponownie. Przechodzę do aplikacji, która najbardziej interesuje mnie i użytkowników osobowej floty Renault, mianowicie do PiClip. W aplikacji przestawiam suwak Scan Mode na On, jeżeli jest włączony suwak Demo Mode, to przestawiam go na Off. W Elm Port wybieram mój interfejs, czyli adres IP mojego interfejsu Wi-Fi i przyciskam Start. Z listy pojazdu wybieram Renault Laguna 3, po czym aplikacja skanuje samochód w poszukiwania wszystkich modułów, jakie się w nim znajdują. W tym przypadku jest ich 13. Tutaj okazuje się, że zarówno aplikacja, jak i interfejs jest kombajnem, który potrafi prawie wszystko. Tutaj też nie będę się rozgadywał o samej aplikacji, ale możemy nią podglądać dane na żywo, skonfigurować ustawienia, zmienić ustawienia konkretnych podzespołów, przyuczać podzespoły i moduły, testować urządzenia, sterować urządzeniami w celu ich sprawdzenia, jak na przykład wycieraczki, zamki, rozrusznik czy światła, odczytywać statusy systemu, wydawać komendy i polecenia konkretnym urządzeniom, no i rzecz jasna odczytywać i kasować błędy.
Przechodzę do kolejnej prostej aplikacji ze sklepu Play. Łączę aplikację z interfejsem i znowu okazuje się, że wszystko działa. Moim zdaniem interfejs iCar Pro Wi-Fi jest najlepszym bezprzewodowym interfejsem, jaki mogłem przetestować. Jest bardzo stabilny, co oznacza, że dobrze utrzymuje połączenie oraz jest bardzo szybki, co pozwala na płynną wizualizację procesów zachodzących w samochodzie. Jego mała i zwarta konstrukcja pozwala mi na nieodłączanie go z portu OBD2, w wyniku czego mam szybki dostęp do danych samochodu. Jasno świecące diody wyraźnie komunikują o stanie, w jakim znajduje się interfejs, dzięki czemu nie muszę się zastanawiać nad tym, gdy jest on podłączony w trudno dostępnych miejscach, np. w innych samochodach. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam po więcej wiedzy i szerszego komentowania na naszej grupie na Facebooku Laguna Fan i Zorax. Zapraszam też do oglądania filmów na kanałach moich kolegów Misiekstaszic, Rysiuńcio, Idealny Remont. Pozdrawiam, cześć.